Witajcie w kolejnym odcinku związanym z elektryką. Bohaterem tego odcinka jest przekaźnik R P C trzy M D Uni. Co najmniej dwie jego cechy wymagają podkreślenia. Jedną cechą jest to, iż jest to przekaźnik czasowy o szerokości siedemnaście i pół milimetra z trzema stykami. Widzimy, mamy tutaj właśnie te trzy styki. Yy, nieczęsto jest to spotykane rozwiązanie, ponieważ są znacznie większe, więc jest bardzo miły, kompaktowy ten przekaźnik przez to. Drugą cechą charakterystyczną tego przekaźnika czasowego jest natychmiastowa możliwość zmiany funkcji bez potrzeby wyłączania zasilania. Yy, no, funkcji ma dość sporo, ponieważ zajmują tutaj dwie strony, więc, yy, jak najbardziej przełączanie się między nimi, yy, powoduje to, że jest to bardzo wygodne, jak chcemy coś zmienić, przetestować. Yy, no, przekaźnik posiada dziesięć funkcji czasowych oraz osiem regulowanych zakresów czasowych od jednej sekundy do dziesięciu dni. Tutaj właśnie mamy kopię. O, tutaj mamy te właśnie z-, funkcje, mamy zakresy czasowe, no i naszą podziałkę, ten nasz mnożnik, który powoduje, że nasze przedziały czasowe odpowiednio tutaj się zachowują. Tutaj jeszcze mamy wyjaśnione, y, co dane funkcje robią z jednej strony oraz z drugiej strony. My sobie omówimy dwie funkcje w naszym przekaźniku, no ale więcej szczegółów już podczas testowania naszego przekaźnika w układzie. Zapraszam do oglądania.
I rozpoczniemy testowanie naszego układu za pomocą funkcji B P. Funkcja czasowa B P to praca cykliczna rozpoczynająca się od przerwy. Włączenie przekaźnika to równoczesne rozpoczęcie odmierzania czasu, jedna z częstych używanych funkcji. Czas wyłączenia i czas włączenia przekaźnika są jednakowe i trwają aż do momentu wyłączenia zasilania. Sprawdźmy to więc. Jak widzimy, nasza lampka mruga w cykliczny sposób, taki jak to mamy ustawione, czyli z tego co tutaj widzę, co dwie sekundy. Przejdźmy więc do kolejnej funkcji, którą chcemy omówić, a mianowicie funkcji W A. Funkcja W A to włączenie na nastawiony czas wyzwalania otwarcia styku stykiem sterującym S.
Przejdźmy więc do kolejnej funkcji. Będzie to funkcja W A. Musimy ją sobie tutaj najpierw ustawić. Funkcja W A to załączanie na nastawiony czas wyzwalane otwarcie ze styku sterującego S. Napięcie sterowalne na przekaźniku należy podać w sposób ciągły i sterować przy pomocy sygnału podawanego na wejście S. Otwarcie ze styku sterującego S powoduje natychmiastowe załączenie przekaźnika wykonawczego na nastawiony czas T. Po odmierzeniu czasu przekaźnik włącza się. Zamknięcie i otwarcie styku S w trakcie odmierzenia czasu nie wpływa na realizację funkcji. Ponowne załączenie przekaźnika wykonywanego R jest możliwe po odmierzeniu czasu i w kolejnym zamknięciu i otwarciu ze styku S. Jak widać, chodzi o to, że jak przycisnę zwykły przycisk, to nasz przekaźnik przechodzi w tryb gotowości. Dopiero jak włączę przycisk S i go puszczę, to nasz układ wykona daną pracę. Jakbym szybko przyciskał, to nie ma to wpływu na pracę. Czyli dopiero jak nasz układ się wyłączy, wtedy dopiero możemy na nowo włączyć cykl. Jak puścimy nasz główny przycisk, po wciśnięciu przycisku S nic się nie dzieje. W kolejnym odcinku omówimy sobie przykład, yy, w kolejnym odcinku omówimy sobie przekaźnik R P C jeden M C Uni. Zapraszam do kolejnego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Cześć.